To jest POKEY. Poki. To są druty od transmisji. A to jest sześćdziesiąt pięć X E z uwalonym pokejem. Bo tu musiało pójść coś w tę stronę, kiedy wyjście było w stanie niskim. Czyli prawdopodobnie przy flaszowaniu Arduino przy włączonej Atarynie. Nie róbcie tak, jak ja zrobiłem i jak robią, pokazują niektórzy w przepisach internetowych na własny interfejs S I O. Dajcie bufor siedem cztery zero siedem i weźcie pięć voltów z Ataryny. Stąd. Bo szkoda. Może wygram, nie wiem. <laughs> Zobaczymy.